Halo, halo, witam widzów serdecznie, z tej strony Zakrzak i oczywiście pokazuję wam dzisiaj sklepik z 13 października. No i widzowie, na początku przyjmę 10 osób do znajomych, które wspierają mnie z kodzikiem w sklepie Zakrzak i zaprosiłem mnie do znajków. Więc widzowie, jeżeli wy chcielibyście, żeby mieć mnie w znajomych, to wiecie, śmiało wpiszcie kodzik Zakrzak do sklepu, wyślijcie mi zaproszenie na mój nick, a może to właśnie was potwierdzę na sklepie, tak jak na przykład J Trollka, o, poszło. No i obczajmy sobie, co mamy dzisiaj w sklepie. Taki jest oczywiście mój kodzik. Dobra, i co my tu mamy? Mamy ciszę. I mamy te skiny. Ty, no nie gadaj. Ja cię kręcę, ej, ich mega długo nie było w sklepie. Tego skina. Czekajcie, poprawię mu tą pelerynkę, bo coś mu zwisa źle. XD. Dobra, Dante jest w sklepie, czyli skin, który tak mocno świeci w ciemności. Naprawdę pięknie. Jak kiedyś grałem u kolegi, to pamiętam, że ten skin tak mega świecił w ciemności i pięknie tak to wyglądało, że no normalnie <laughs> 10 na 10, słuchajcie, serio. Tylko ta peleryna... O, dobra, naprawiłem mu ten płaszcz, okej. Bo gościu koc miał taki niewyprasowany i od razu na plecy go sobie dał, więc trochę beka. <laughs> No i tak wygląda ten jego koc, z jednej strony różowy, z drugiej strony czerwony. Jakby na byka szedł, nie? Bo na byki się bierze w Hiszpanii te takie koce czerwone. No ciekawe, ciekawe to jest. Moim zdaniem fajny skinek. Do niego mamy oczywiście Rose, jak w Brawl Starsie. Nazwa tego skina. No Rosa, Rosa, no fajny skinek. Tą czaszkę to ma trochę jak ta Mystic z tego karnetu, lekko podobna, to jest takie ciekawe. Jakieś czarne paznokcie, fajne wzorki na tej sukni, czy jak to się nazywa, nie znam się. <laughs> I ten, no i ogólnie kozackie malowanie ma na sobie i również bardzo fajnie świeci w ciemności, więc jak najbardziej polecam. Dalej mamy duch, czyli piękną lotnię, chyba jedną z piękniejszych i kolorowszych w grze. Dalej mamy sześciostrunowca, bardzo ciekawa rakieta, mega, mega ciekawa i ładna rakieta, taki ma dźwięk. Słuchajcie, bardzo dawno jej nie widziałem, a jest naprawdę fajna. Dalej mamy ciszę, czyli spocony skinek. No, moim zdaniem jest to jeden z fajniejszych takich skinów turniejowych, bo jest, wiecie, czarny, taki nie rzuca się w oczy, no po prostu w skrócie jest kozacki. Ja go oceniam na takie 8,5 na 10. Serdecznie polecam. Do niego mamy cichy cios, taki dźwięk.
No taki cichy cios kilofowy jakby. I wyblakła czerń, czyli skórka do broni. Wygląda podobnie do skórki Johna Wicka, tylko troszkę taka bardziej wyblakła. Dalej mamy tutaj <laughs> miśka, który uratował mapę Battle Royale, widzowie. Tak to wygląda, taka emotka. No, myślę, że dużo osób już to zna. Oczywiście dwa style, taki srebrny, szarawy i taki zwykły, właśnie zbudowany, który stał kiedyś w wulkanie. I jak ten potwór zaatakował Battle Royale mapę, no to on właśnie wyszedł i mu dał ciosa. Tak było. No i mamy do niego taki plecak odrzutowy jakby. I to tyle. Takie fajne miecze. To był kiedyś posąg wbity w Tilted Towers. Ta babeczka była, no i ten misiu wziął, wyciągnął ten miecz, w sensie ten posąg i się okazało, że to jest wielki miecz. No i pokonał tego potwora. Tak właśnie było podczas tej walki. Mamy tu drużynę mechów, czyli skórkę do broni. Mechów to ja naprawdę no nie przepadałem za mechami. Nie wiem, jak wy widzowie, możecie <laughs> napisać w komentarzu. No i mamy Agzo, czyli taki skinek no wymyślany troszkę, aczkolwiek bardzo fajny. No i mnie się mega podoba, na przykład nie wiem jak wam. Tak to wygląda. No <laughs> jak dla mnie takie 8 na 10 nawet. No co tu dużo mówić, jest naprawdę fajny i ciekawy. Tu jego plecaki. Myślę, że jak ktoś gra w koszykówkę, no to nie można nie mieć tego skina. Do niego mamy Toporolotl, czyli kilof. Również dwa style, czerwony, niebieski, takie tutaj zakończenie. Brian, Brynę, czy jakoś tak jak to się pisze, nie wiem. No superowy skinek z fajną pelerynką, taką przeźroczystą. Trochę wygląda jak mucha, jak skrzydła muchy. Miałem powiedzieć muchy skrzydły, nie wiem czemu, tak mi na język naszło. No co tu dużo mówić, kozaczek. Mamy trójząb lazurytowy. Ja cię kręcę, to bardzo dużo skinów dzisiaj w tym sklepie, widzowie. No i mamy strażnika grządek, słuchajcie. Tego skina nie było rok w sklepie, więc kolejny mega rzadki skin powrócił, taki wiecie, halloweenowy w cudzysłowie. Więc no, jak komuś się podoba, no to śmiało można sobie kupić. Mamy bańki plazmowe również, które zmieniają kolory przy spamowaniu. Proszę zobaczyć tutaj, jak się strzela. Chyba taka jedna z reaktywnych skórek, właśnie takich prostych. No fajnie to wygląda. Mamy dynamiczne mieszanka, Crazol. To wszystko było wczoraj w sumie. Wszechstronny. Musza, czyli ziomek z bardzo ciekawym wąsem. No i skinem w ogóle. Ciekawie to wygląda. No i oczywiście piłkareczki, zombifikacja oraz zestaw John Wicka, którego wszyscy już chyba widzieli.
No więc widzowie, to jest na tyle w sklepiku. Obczajcie sobie jeszcze raz tak powoli. No i jeżeli chcecie mnie wesprzeć w sklepie, to wpiszcie kodzik zakrzak. Możecie mnie wtedy również zaprosić do znajków, więc będzie fajnie. No i co widzowie, subskrybujcie mój kanał, bardzo proszę, jeżeli oglądacie u mnie codziennie sklepy. Będę bardzo wdzięczny. Będzie fajnie, jak walniecie właśnie w tego suba, żeby zrobił się szary. No i wbijajcie na te kanały, na mój drugi kanał również, na te filmy wbijajcie i słuchajcie, bardzo dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się widzowie, do następnego, bye bye, siemka siemka.